Dzisiaj jeden ze szczególnych dni, zwłaszcza u młodych ludzi, ale za chwilę o tym. Ten okres, który się dzisiaj rozpoczął właśnie dla dzieciaków i młodzieży, ale też można porównać do okresu pracy ludzi, osób dorosłych, którzy biorą urlopy, którzy na przykład robią coś, później porzucają daną, daną rzecz i jej już nie robią, ponieważ, nie wiem, się zawiedli, są zmęczeni robieniem jej i tak dalej, i tak dalej. I później jest bardzo ciężko, bynajmniej ja mówię na swoim przykładzie, z powrotem wejść w ten rytm i zacząć działać. Jest to oczywiście wszystko możliwe do nadrobienia, ale jest ciężko. Z góry człowiek jest osobą leniwą, więc tym bardziej jest jej ciężko po prostu z powrotem wejść w taki rytm działania, pracy, ciśnięcia na maksa, chociaż jest to, jak mówię, możliwe. Dlatego jeżeli bierzesz urlop, jeżeli masz taki okres właśnie w swoim życiu, że e, musisz wrócić do tego, no to bądź przygotowany na to, że będzie ciężko, że trzeba będzie pewne rzeczy po prostu znowu, może od początku wdrożyć, wprowadzić. Zajmie ci to czasu, ale oczywiście zrobisz to, jeżeli będziesz do tego przygotowany, jeżeli będziesz chciał, będziesz chciała. Natomiast z drugiej strony, jeżeli idziesz właśnie na urlop, zaczynasz pewną pracę robić, to weź pod uwagę, że żeby trzymać się po prostu ściśle określonego schematu działania, żeby nie wypaść po prostu z tej pracy. Nie wypaść z tej pracy, I żeby krok po, po kroku, dzień za dniem zbliż-, zbliżać się do określonego celu. Wtedy szybciej osiągniesz mm, zamierzoną rzecz, mimo tego, że będziesz musiał codziennie, w święta, nie w święta, e, no po prostu dni wolne od pracy, nie będzie czegoś takiego. Będziesz musiał po prostu robić. No i do, i tego, do tego Ciebie bardzo zachęcam, żebyś trzymał się po prostu tej zasady, e, tych nawyków i działał. Fajnie jest po prostu wprowadzić w swoje życie dobre nawyki, które e, codziennie się realizuje. Łatwiej będzie potem, jeżeli naprawdę wypadniesz z tych nawyków z działania, wrócić do nich. Inaczej będzie po prostu dupa. Dlatego postaraj się te nawyki, czy chociaż jeden, pierwszy nawyk bardzo dobrze, solidnie wprowadzić w swoje życie, a potem zobaczysz, że każdy kolejny nawyk będzie o wiele łatwiejszy do wprowadzenia i ewentualnie do mm, zmiany tego nawyku i też do powrotu, do powrotu działania w tym nawyku, w tym y, działaniu w tym nawyku, który, który będziesz miał wprowadzony do swojego życia. I zobacz, chciałbym Ci teraz zobrazować ten nawyk, który, który masz mocny, który masz słaby i w miarę tego, jak dużo nad nim pracujesz i później na przykład przerywasz swoje działanie w nawyku, bądź jesteś cały czas w stanie działania Twojego nawyku, gdzie jest prościej, przy którym nawyku tym na przykład dwutygodniowym, na przykład minimum trzymiesięcznym, jest odrobić straty w momencie, gdy na przykład przez jakiś okres czasu nie wykonywałeś tego nawyku, nie wykonywałeś tej pracy nawykowej w danej dziedzinie, gdzie jest łatwiej po prostu wrócić do korzeni, czyli do tego nawyku działania. Zobacz, podzielmy, podzielmy sobie oś czasu. To jest czas, oś czasu. Tu mamy pierwszy miesiąc, tu mamy drugi miesiąc, trzeci miesiąc, czwarty i tam dalej piąty. I zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I mamy ten nasz nawyk tutaj dwutygodniowy, będzie tutaj się znajdywał. I zobacz, jeżeli masz taki nawyk mały dwutygodniowy, a masz nawyk na przykład trzymiesięczny, to powiedzmy, że on jest taki. Masz w tym momencie wyrobiony nawyk dwumiesięczny i masz wyrobiony nawyk miesięczny. I teraz zobacz, który nawyk jesteś, jest w stanie odeprzeć od siebie, nie wiem, lenistwo, jakąś pokusę, żeby danej rzeczy nie robić. Ten nawyk, czy ten nawyk.
Teraz jak
Sobie zobaczysz, jaką siłę ma ten nawyk, jaką siłę ma ten nawyk Jaką siłę ma ten nawyk? Zobacz, trzymiesięczny, dwumiesięczny, a dwutygodniowy. Ten. Jak połączysz sobie te trzy miesiące w jeden wielki nawyk, to sobie porównasz, jak, jaką on ma siłę, a jaką ten ma siłę, żeby odeprzeć e, wszelkiego rodzaju przeciwności. Dlatego tak ważne jest, żeby nawyk był budowany dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku i w tym momencie jest on w stanie zapanować nad wszelkiego rodzaju przeciwnościami. Taki nawyk nie ma racji bytu i raz, dwa, trzy po prostu odpadnie. Odpadnie nawyk, ale działanie przy tym nawyku, o to chodzi. Przepiękny wieczorek. Jaskółeczki jeszcze fruwają. A Tobie, mój drogi, moja droga, życzę dobrej nocki i pamiętaj o tym, żeby nie zapominać o nawykach. One są bardzo ważne. Dlatego jeżeli robisz sobie wakacje, to nigdy od nawyków, od tego co najważniejsze, bo potem jest ciężko do tego wrócić. Trzymaj się. Dobrej nocki. Poproszę o lajka, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Wciśnij dzwoneczek, jeżeli chcesz otrzymywać nowości z mojego kanału. No i co? Ciśniemy na maksa, ruszamy dupę jutro, dzisiaj, pojutrze, za tydzień, za miesiąc, rok. Nie poddajemy się. Do zobaczenia. Hej!